Witam się od razu z naszym kolejnym gościem. Jest z nami w studiu Waldemar Krysiak, publicysta, felietonista, a także znawca Niemiec, co będzie ważne dla drugiej części naszej rozmowy. Witaj, Waldku.
Dzień dobry, pozdrawiam.
Nowy rząd zapowiada zmiany w kodeksie karnym. Mianowicie nowy rząd chce wprowadzić karanie tak zwanej mowy nienawiści i przestępstw z nienawiści ze względu na orientację seksualną. Teraz mamy artykuł 256 kodeksu karnego, który mówi, kto publicznie nawołuje do nienawiści na tle różnic narodowościowych, etnicznych, rasowych, wyznaniowych albo ze względu na bezwyznaniowość podlega karze i tu jest dalej wymieniona ta kara. Natomiast nowy rząd chce, żeby tutaj jeszcze jedna przesłanka została dopisana, czyli właśnie ze względu na sprawy LGBT. I ty jako osoba homoseksualna sprzeciwiasz się takiej nowelizacji kodeksu karnego. Z jakiego powodu?
To prawda. Również jako osoba homoseksualna, ale przede wszystkim jako Polak sprzeciwiam się takim pomysłom, dlatego, bo wprowadzają one zamęt prawny. Tak naprawdę przesłanek do karania obywateli naszego kraju ma być więcej niż jedna. Mają być to dwie przesłanki ze względu na orientację seksualną oraz ze względu na tożsamość płciową. I tak jak polskie prawo nie zajmuje się w ogóle orientacją seksualną, tak w polskim prawie nie istnieje w ogóle takie pojęcie jak tożsamość płciowa. Istnieje płeć, natomiast tożsamości płciowej nie ma. I jeżeli zastanowimy się, co ta tożsamość płciowa oznacza, to jest to kompletny absurd. Tożsamość płciowa ma oznaczać, że istnieje więcej niż tylko dwójka płci, że istnieją płcie zmyślone, fikcyjne, że bylibyśmy zmuszeni używać takich końcówek, takich słów, takich zaimków, jakie wymaga od nas, jakich wymaga od nas transseksualista lub transseksualistka. I tu nie chodzi tylko o kłamanie, że mężczyzna może stać się kobietą. Tutaj chodzi o fikcyjne tożsamości, takie jak osoba niebinarna. Nie istnieją osoby niebinarne, istnieją w naszym gatunku tylko mężczyźni i tylko kobiety. Osoby zmiennopłciowe, osoby, które płci nie mają. I jeżeli ta ustawa, ten projekt ustawy przejdzie, to w Polsce będziemy zmuszeni, tak jak już ludzie są na Zachodzie, do respektowania tych absurdalnych wymysłów.
I tutaj